Siemaneczko, z tej strony ksubsp. W dzisiejszym odcinku wam pokażę, że VCR da nam subskrypcję. Dzisiaj jest ze mną Bartek.
Siemaneczko.
A, i jeżeli chcecie wygrać Max, musicie kliknąć ten pierwszy filmik mega konkurs do wygrania Max i napisać biorę udział, a ja przypnę wam serduszko i w najbliższym czasie wylosuję. A, i jeszcze pokażę wam za chwilę Instagrama, żebyście go zaobserwowali. Zaobserwujcie tego Instagrama. Link macie w opisie.
My History przyłączone.
Bez dalszego przedłużania pokażę wam ten filmik.
Złoty 1 złoty i 16 groszy.
Bardzo dużo postaci na bliski dystans.
Dziękuję, pozdrawiam, nie dodaję do znajomych suba, może ci później, przyjacielu, zostawię. Teraz aktualnie nie mam na to czasu. Czy Jerry już jest gotowy?
Tak, myślę, że tak.
Złodziejem.
Widzieliście tam ten filmik? Muszę tu Bartka sobie wyciszyć, bo mówi jakieś niestworzone rzeczy. Do następnego odcinka, cześć.